<laughs> Kurwa, nie dobiegam na autobus. A go zapierdalała jak jakiś, kurwa, pojebany. Co trąbnął w ogóle na mnie, byłam jak jakaś kurwa pojebana. Ja pierdolę serce, kurwa. Jakieś białe dresy. Wpierdalam sobie, bo mnie zaraz kurwa zajebią jeszcze czy coś. Ale w każdym razie światło jakie? Pomarańczowe. Pomarańczowe to znaczy, że już jest noc i że kurwa Klo już jest kurwa dawno na przystanku. A ja kurwa nie dam rady <laughs> podbiec na autobus. Jaki loser ze mnie kurwa. Loser. Okej, idę przez ulicę. Nic nie jedzie. Chyba. Tu też nic nie jedzie. Tu też jedzie, ale to zapierdolę. O kurwa, jaki halny wieje. O chuj. Policja! Policja, nie, to taksówka. Okej. Są daleko, ale jest dość daleko. Halny wieje. Ja pierdolę, jakiś człowiek pewnie się na mnie patrzy i myśli, kurwa, czego ona gada do siebie? A ja mówię do was. O, Klo, co ty mi zrobiłaś? Kurwa, uciekł nam autobus, a następny mamy za godzinę. <laughs> Następny autobus mamy za godzinę. O chuj. Ej, wiecie co, w uszy mi zimno. Kurwa, będę chora na ferie, jestem na snowboardzie, tak pojeżdżę. Tacę usiadłam. Zazdro. Ja muszę dojść, kurwa, do niej, bo będzie porażkę. Oła. Kurwa, jakie wielkie sądzę. Do kogo ja mówię w ogóle? Kurwa, do kogo ja mówię? Słup. Cześć. Idziesz, okej. Ty też. O, tu jest Go Go Club. Ale tu jest ten. Jakiś, nie wiem. Idę do Klo. Zapalę papierosa. Kurwa, <laughs> nie dobiegłam na autobus. Ale ludzie tam. Jakiś człowiek się mnie patrzy tam. I chyba myśli, że gadam do siebie. Ale wyjebany mam nim pa.